Czy kiedykolwiek obserwowałeś, jak osoba starsza, muzyka, powoli się zmienia, nie zdając sobie sprawy, że może to być jej ostatni rok? Nie zawsze jest to dramatyczne lub oczywiste. Czasem to tylko drobne zmiany, łagodniejszy głos, utrata zainteresowań, dziwny spokój, który zastępuje zwyczajny niepokój. Lekarze i opiekunowie często mówią, że ciało szepcze, zanim przestanie mówić. Muzyka. Te szepty pojawiają się jako delikatne, niemal niewidzialne oznaki, że koniec może być bliski. W tym filmie przyjrzymy się 8 wyraźnym oznakom, które wiele osób starszych przejawia w ostatnim roku życia. Muzyka. Ich celem nie jest wzbudzanie strachu, lecz zwiększenie świadomości. Ponieważ kiedy je zrozumiesz, zaczniesz postrzegać swoich bliskich z głębszym współczuciem, cierpliwością i łagodnością. Niektóre z tych oznak są fizyczne, inne emocjonalne lub duchowe. Razem tworzą cichy język między ciałem a duszą, taki, który zrozumieją tylko ci, którzy naprawdę uważnie obserwują. Jeśli więc masz starzejącego się rodzica, małżonka lub przyjaciela, zostań ze mną do końca. Być może zaczniesz dostrzegać rzeczy, które widziałeś wcześniej, ale nigdy naprawdę ich nie rozpoznałeś. A teraz zaczynajmy. Muzyka. Oznaka pierwsza. Nagła zmiana wzorców snu. Jedną z najwcześniejszych i najczęściej błędnie interpretowanych oznak jest sytuacja, gdy osoba starsza zaczyna spać znacznie więcej niż zwykle. Możesz zauważyć, że twój ojciec zasypia w trakcie rozmowy, a twoja matka siedzi cicho na swoim fotelu, jej oczy zamykają się. Muzyka, raz za razem w ciągu dnia. Rodziny często zakładają, że to tylko zmęczenie lub nuda. Muzyka. Jednak z medycznego punktu widzenia ten głęboki, częsty sen jest oznaką, że ciało oszczędza pozostałą energię. Muzyka. Gdy organy zaczynają pracować mniej efektywnie, ciało instynktownie kieruje się do wewnątrz. Oszczędza siły nie na chodzenie czy rozmowę, ale na podtrzymanie funkcji niezbędnych do życia. Muzyka, takich jak oddychanie i krążenie. Zauważysz też chwilę niezwykłej bezruchu, jakby osoba była obecna, ale oderwana od otaczającego ją hałasu. Niektórzy opisują to jako rodzaj wewnętrznego muzyka wycofania, przygotowania do czegoś wykraczającego poza codzienne życie.
Emocjonalnie ten etap może być dezorientujący dla bliskich. Możesz czuć pokusę, by utrzymywać ich w stanie czuwania, angażować ich, przywracać do tego, jak było kiedyś. Ale często ten cichy sen jest formą łaski. Pozwala ciału odpocząć bez bólu, a umysłowi łagodnie wędrować między światem fizycznym a duchowym. Muzyka. Kiedy mój stary przyjaciel Robert skończył 84 lata, zaczął spać 12, czasem 14 godzin dziennie. Nie był przygnębiony. Mówił, że po prostu czuje się bliżej spokoju, gdy jego oczy są zamknięte. Na początku jego rodzina martwiła się, że coś jest nie tak. Ale z czasem zrozumieli, że jego drzemki nie były ucieczką. Były częścią świętego zwalniania, sposobu, w jaki ciało przygotowuje się na odejście bez walki. Muzyka. Kiedy widzisz, że to się dzieje, nie próbuj z tym walczyć. Zamiast tego spraw, by ta przestrzeń była spokojna i ciepła. Mów cicho, dotykaj delikatnie i wiedz, że odpoczynek w tych chwilach nie jest słabością. To mądrość wpisana w ciało. Oznaka druga. Utrata apetytu i zmiany w odczuwaniu smaku. Kolejna cicha, ale wyraźna oznaka pojawia się przy stole. Posiłki, które kiedyś przynosiły ukojenie, zupa, ciasto, nawet poranna kawa, nagle tracą swój urok. Muzyka. Osoba starsza, która kiedyś prosiła o dokładkę, może zacząć jeść tylko kilka kęsów lub całkowicie odmawiać jedzenia. Rodziny często wpadają w panikę, myśląc, że głód przyspieszy śmierć. Ale w rzeczywistości ta zmiana nie jest przyczyną pogorszenia, jest jego odbiciem. Gdy ciało zbliża się do swego naturalnego muzyka końca, nie potrzebuje już, a nawet nie chce tej samej ilości paliwa. Układ trawienny zwalnia, tak jak wszystko inne. Jedzenie, które kiedyś odżywiało, teraz wydaje się ciężkie. Głód zanika, ponieważ ciało przeniosło swój fokus z życia w świecie fizycznym. Muzyka. Ciało zaczyna się karmić bardziej odpoczynkiem i spokojem niż kaloriami. Co sprawia, że ten moment jest emocjonalnie trudny, to fakt, że karmienie kogoś jest jednym z najbardziej instynktownych sposobów okazywania miłości. Kiedy przestaje jeść, czujemy się, jakby odrzucał samą opiekę. Muzyka. Ale w rzeczywistości nie odrzuca ciebie. Po prostu podporządkowuje się cichej prawdzie swojej biologii. Pamiętam, jak odwiedzałem moją sąsiadkę Alice, która miała 87 lat. Jej córka robiła jej każdego wieczoru ulubiony szarlotkowy placek, ale Alice brała tylko łyżeczkę, uśmiechała się lekko i mówiła: muzyka. Teraz smakuje zbyt intensywnie.
Jej zmysł smaku się zmienił, ponieważ jej ciało już nie potrzebowało świata w ten sam sposób. Słodkość, która kiedyś ją ekscytowała, stała się niepotrzebna. Z tym nie należy walczyć. Zmuszanie do jedzenia może faktycznie przynieść dyskomfort, a nawet ból. Zamiast tego oferuj małe, delikatne smaki. Sok, muzyka owocowy, łagodną zupę lub łyk wody. W tym etapie najważniejsza nie jest dieta, ale obecność. Ciepło Twojego głosu, spokój Twojego towarzystwa. One odżywiają o wiele głębiej niż jakikolwiek posiłek. Muzyka. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj tabelę numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć dobre treści, które Cię informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Oznaka trzecia. Wycofanie się z kontaktów i rozmów. Kolejną oznaką, którą wiele rodzin zauważa, ale rzadko rozumie, jest wycofanie społeczne. Osoba, która kiedyś uwielbiała rozmawiać przez telefon lub śmiać się przy stole, zaczyna milknąć. Jej odpowiedzi stają się krótsze, wzrok odpływa, a cisza wypełnia przestrzenie, które kiedyś rozbrzmiewały rozmową. To nie niegrzeczność ani smutek. To naturalne zwrócenie się do wewnątrz. Gdy zbliża się koniec życia, wiele osób starszych instynktownie odrywa się od świata zewnętrznego. Hałas, opinie, ciągła stymulacja życia, wszystko zaczyna wydawać się ciężkie. Zamiast tego zaczynają skupiać się na wnętrzu, rozmyślać o starych wspomnieniach, godzić emocje i przygotowywać się na swój cichy sposób. Ten etap może łamać serca tym, którzy ich kochają. Możesz się zastanawiać, dlaczego ona już nie dzwoni? Dlaczego on nie pyta, jak się mam? Ale w większości przypadków to nie zaniedbanie, to akceptacja. Ich świat zawęża się do tego, co naprawdę ważne: spokoju, komfortu, przebaczenia i uwolnienia od niedokończonych spraw. Pamiętam mężczyznę imieniem Harold, lat 82, który przychodził co wtorek na spotkanie przy kawie w naszym kościele.
Pewnej zimy przestał przychodzić. Kiedy go odwiedziłem, powiedział cicho: powiedziałem już wszystko, co miałem do powiedzenia w tym życiu. Nie był zgorzkniały ani samotny. Był zadowolony, pragnął ciszy bardziej niż towarzystwa. W ciągu kilku miesięcy spokojnie zmarł we śnie. Gdy bliski zaczyna się wycofywać, nie bierz tego do siebie. Zamiast tego uszanuj to. Zaoferuj delikatną obecność, nie presję. Usiądź obok, nie czując potrzeby wypełniania ciszy. Czasem najbardziej kochającym działaniem jest po prostu być tam bez słów, bez hałasu, tylko spokojne, stałe towarzystwo. Cisza nie jest pustką. To święta przestrzeń, w której dusza zaczyna przygotowywać się na głębszą podróż. Oznaka czwarta. Zmiany w oddychaniu i temperaturze ciała. Jedną z najbardziej zauważalnych fizycznych oznak w ostatnim roku życia jest zmiana wzorców oddechu. Czasem jest subtelna, sporadyczne westchnięcia, wolniejszy oddech podczas snu. Innym razem jest wyraźniejsza, głębokie przerwy, muzyka między oddechami, po których następuje nagły dłuższy wydech. Rodziny często uważają to za przerażające, ale lekarze nazywają to częścią naturalnego rytmu zwalniania organizmu. Gdy układy ciała słabną, przepływ tlenu staje się mniej wydajny. Płuca i muzyka serce, które niezmordowanie pracowały przez dziesięciolecia, zaczynają oszczędzać energię. To może powodować nieregularny oddech lub nawet chwile bez ruchu, które wydają się nie mieć końca, po których następuje ostry wdech. To nie cierpienie, to ciało znajdujące na nowo swój własny rytm. Możesz też zauważyć, że dłonie i stopy stają się chłodne lub lekko sine, szczególnie wieczorami, gdy ciało przekierowuje ciepło i przepływ krwi do organów niezbędnych do życia. To cicha zmiana priorytetów, utrzymanie serca i mózgu przy życiu, nawet gdy kończyny bledną i tracą temperaturę. Emocjonalnie ten etap często niesie ze sobą dziwny spokój. Wielu seniorów mówi o uczuciu lekkości lub odwiązania, jakby część nich była już w połowie drogi poza świat fizyczny. Opisują to nie jako ból, lecz jako spokojne oderwanie. Dla rodzin najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to utrzymać ciepło w pokoju, mówić cicho i trzymać ich za rękę, nawet gdy nie reagują.
Pamiętam kobietę imieniem Grace, lat 79, która powiedziała mi podczas opieki hospicyjnej: czuję, jakby mój oddech teraz decydował za mnie. Powiedziała to z lekkim uśmiechem, bez strachu. Jej rodzina zgromadziła się wokół niej, czytając na głos z jej ulubionej książki poezji. Muzyka. Jej oddech zwolnił, potem się ustabilizował, potem znów odpłynął. Zmarła kilka tygodni później, nie w agonii, ale w akceptacji. Oznaka piąta. Przemiany emocjonalne i niezwykły spokój. Jedną z najgłębszych przemian, które zachodzą w ostatnim roku życia, nie jest przemiana fizyczna, lecz emocjonalna. Możesz zauważyć, że ktoś, kto kiedyś martwił się każdą drobnostką, nagle przestaje. Kłótnie, które kiedyś wywoływały gniew, przestają się liczyć. Niektórzy opisują to jako puszczenie, ale wprawdzie jest to coś jeszcze głębszego. Osoba zaczyna odczuwać wewnętrzną ciszę, jakby hałas życia już do niej nie docierał w ten sam sposób. Ta emocjonalna zmiana może przybierać różne formy. Niektórzy seniorzy stają się niezwykle spokojni, podczas gdy inni wydają się zdystansowani lub oderwani. Mogą mówić o dawnych wspomnieniach, często z dzieciństwa, jakby zbierali nici swojego życia i tkały je w jedną ostatnią opowieść. Możesz usłyszeć, jak mówią rzeczy takie jak „wszystko było dobre” lub „jestem gotów wrócić do domu”. Te słowa nie są rozpaczą, to zamknięcie. Kiedyś siedziałem obok mężczyzny imieniem Gerald, który miał 85 lat i zbliżał się do końca długiej choroby. Kiedyś niepokoił się każdym szczegółem swojego dnia, rachunkami, lekami, przyszłością. Ale w ostatnich miesiącach stał się pogodzony. Powiedział mi: przestałem walczyć z czasem, to już nie jest mój wróg. Ten spokój promieniował od niego jak światło słoneczne przez okno. Muzyka. Nawet jego rodzina, która bała się go stracić, uspokoiła się dzięki jego akceptacji. Zmiana emocjonalna często dotyczy też relacji. Seniorzy mogą zacząć przepraszać za dawne konflikty, wyrażać wdzięczność lub ofiarować nieoczekiwane muzykę przebaczenie. To tak, jakby serce instynktownie wiedziało, co musi uwolnić, zanim spocznie. Rodziny czasem błędnie odczytują to jako słabość, ale to w rzeczywistości rodzaj emocjonalnej siły. Umiejętność postrzegania życia jako kompletnego obrazu, a nie listy żalów. Jeśli zauważysz to u bliskiej osoby, podejdź do tego z miłością, a nie strachem.
Słuchaj więcej, poprawiaj mniej. Ich słowa mogą brzmieć dziwnie, nawet zagadkowo, ale często niosą głębokie duchowe znaczenie. Czasem nie rozmawiają tylko z tobą, rozmawiają z tą częścią siebie, która przygotowuje się do przejścia w spokój. Kiedy osoba starsza zaczyna promieniować spokojem zamiast walką, muzyka to nie koniec jej historii. To początek nowego rodzaju łaski, takiej, która uczy wszystkich wokół, jak wygląda prawdziwa akceptacja. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj Sara numer 5 poniżej, aby dać mi znać, że jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć dobre treści, które Cię informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Oznaka szósta. Utrata apetytu i zmiany w nawykach żywieniowych. Kolejną wyraźną i głęboko ludzką oznaką, którą wielu seniorów przejawia w ostatnim roku życia, jest stopniowa utrata apetytu. Posiłki, które kiedyś sprawiały radość, poranna kawa, ciepła zupa, nawet ulubiony deser, zaczynają tracić swój urok. Rodziny często reagują niepokojem, a nawet frustracją, muzyka namawiając bliską osobę, żeby coś zjadła. Ale prawda jest taka, że ciało nie potrzebuje już tak dużo paliwa, gdy zaczyna zwalniać. To, co dzieje się w środku, jest proste, ale głębokie. W miarę spadku metabolizmu układ trawienny zaczyna odpoczywać. Ciało zaczyna wykorzystywać energię bardziej efektywnie, czerpiąc siłę z zgromadzonych rezerw, a nie z pożywienia. Głód zanika, smak się zmienia, a połykanie może wymagać więcej wysiłku. To nie głodówka, to natura wprowadzająca ciało w stan spoczynku. Możesz zauważyć, że twój bliski przesuwa jedzenie po talerzu, je tylko kilka kęsów lub mówi rzeczy takie jak po prostu nie jestem głodny. Spożycie płynów również może się zmniejszyć i choć może to wydawać się niepokojące, odwodnienie w końcowych etapach może faktycznie przynieść ulgę, zmniejszając obrzęk, ból, a nawet duszność. Emocjonalnie jedzenie reprezentuje życie, miłość i troskę. Kiedy więc rodzic lub małżonek przestaje jeść, rodziny często interpretują to jako poddanie się. Ale to nie kapitulacja. To przejście.
Muzyka. Spotkałem kiedyś kobietę imieniem Helen, która powiedziała swojej córce: Karmiłaś mnie przez 80 lat, teraz jestem syta. Powiedziała to z uśmiechem, nie z buntem. W ciągu kilku tygodni spokojnie odeszła. Muzyka otoczona rodziną, która w końcu zrozumiała przekaz jej ciała. W tym czasie zmuszanie do jedzenia często powoduje większy niepokój. Zamiast tego oferuj pocieszające pokarmy w małych porcjach, łyżeczkę budyniu, łyk, muzyka rosołu lub ulubioną herbatę. Niech jedzenie stanie się wspólnym aktem czułości, a nie naleganiem. Oznaka siódma. Zmiany we wzorcach snu i świadomości. Jedną z najbardziej wymownych oznak, że senior może być w ostatnim roku życia, jest to, jak drastycznie zmienia się sen. Zaczyna spać więcej, czasem przez większą część dnia. Rozmowy urywają się w pół zdania, oczy zamykają się częściej, a momenty czujności stają się krótsze. Rodziny często mylą to ze zwykłym zmęczeniem lub nudą, ale to coś głębszego. Ciało oszczędzające pozostałą energię. W tym etapie granica między snem a czuwaniem zaczyna się zacierać. Seniorzy mogą wpadać w stan podobny do snu, w którym rozmawiają z osobami, które już odeszły, lub opisują sceny, których nikt inny nie widzi. Dla osób z zewnątrz może to brzmieć jak dezorientacja, ale wielu pracowników hospicjów mówi, że to oznaka przejścia. To tak, jakby umysł już stawiał jedną stopę w innym świecie, delikatnie przygotowując się na nadchodzącą podróż. Te zmiany snu nie są przypadkowe. Odzwierciedlają mądrość ciała. Muzyka. Serce bije wolniej, mózg zużywa mniej tlenu, a potrzeba stymulacji zanika. Niektóre dni mogą być niezwykle czujne, chcąc wspominać, śmiać się lub słuchać starych piosenek. Inne dni ledwie otwierają oczy. Ta nieprzewidywalność jest normalna. To część naturalnego rytmu wyhamowywania organizmu. Kiedyś opiekowałem się mężczyzną imieniem Frank, lat 81, który zaczął spędzać w śnie niemal 20 godzin na dobę. Jego córka Emily była załamana, muzyka szepcząc, choć wymyka się nam. Ale gdy się budził, uśmiechał się lekko i mówił: śniłem o domu. Jego słowa dały jej pociechę i zrozumiała, że jego domem nie był ich dom. To był spokój. Jeśli twój bliski śpi przez większość czasu, nie próbuj często go budzić. Niech jego odpoczynek będzie święty. Utrzymuj otoczenie w spokoju. Puszczaj cichą muzykę, mów łagodnie i daj mu znać, że jesteś przy nim, nawet gdy nie może odpowiedzieć.
Czasami ostatnie połączenie nie odbywa się przez słowa, ale przez obecność. Kiedy osoba starsza zaczyna dryfować między tym światem a następnym, to nie jest utrata życia, to łagodne zbliżanie się do dopełnienia. Każdy sen, każdy oddech, każda drzemka to cicha próba przed uwolnieniem. Oznaka ósma. Nagły przypływ energii przed pogorszeniem. Jedną z najbardziej zaskakujących i najmniej zrozumianych oznak, które wielu seniorów przejawia w ostatnim roku życia, jest nagły powrót energii po tygodniach lub miesiącach słabości. Często zdarza się to niespodziewanie. Ktoś, kto leżał w łóżku, może usiąść i poprosić o pełny posiłek, a cicha starsza osoba może zacząć żywo opowiadać o dawnych wspomnieniach. Rodziny cieszą się, myśląc, że zaczął się powrót do zdrowia, ale w wielu przypadkach to ostatnia mobilizacja ciała, krótki, piękny błysk przed zgaśnięciem światła. Lekarze i pielęgniarki hospicyjne nazywają to ostatnim przypływem. To nie cudowny powrót do zdrowia, ale ostateczne uwolnienie zmagazynowanej energii. Ciało, wyczuwając swój koniec, tymczasowo mobilizuje wszystko, co pozostało: glukozę, hormony, rezerwy emocjonalne, by stworzyć ostatni moment witalności. To tak, jakby samo życie żegnało się. Znałem kiedyś kobietę imieniem Eleanor, lat 84, która nie mówiła od dni muzyka. Potem pewnego ranka usiadła, spojrzała na swoją rodzinę i powiedziała: co za piękny dzień, żeby wrócić do domu. Chrząknięcie. Zaśmiała się, zjadła małe śniadanie, a nawet poprosiła o zagranie swojej ulubionej pieśni. Następnej nocy spokojnie odeszła. Jej córka powiedziała mi później, że ten dzień czuła się jak dar, jakby chciała nam przypomnieć, że nadal jest sobą, zanim odeszła. Ten przypływ energii jest jedną z muzyka tajemnic życia. To moment jasności, ducha, dopełnienia. Niektórzy seniorzy wykorzystują go, by wyrazić miłość, zawrzeć pokój lub po prostu cieszyć się ostatnim poczuciem normalności. Jeśli kiedykolwiek tego doświadczysz, nie marnuj tego na zastanawianie się, dlaczego to się dzieje. Po prostu bądź. Słuchaj. Muzyka, śmiej się, dziel historię i pozwól im poprowadzić ten moment. Potem, gdy energia znów zgaśnie, pogorszenie stanu ciała zwykle przyspiesza.
Oddech zwalnia, sen pogłębia się, a komunikacja może ustać. Ale jest pociecha w wiedzy, że ten ostatni przypływ nie był fałszywą nadzieją. Był ich sposobem na zamknięcie koła, na pozostawienie czegoś pięknego. Kiedy zobaczysz to światło po raz ostatni, pamiętaj. To nie śmierć nadchodzi, to dusza mówi: dziękuję, że mnie kochałeś. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj to numer 8 poniżej, aby dać mi znać, że jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć dobre treści, które Cię informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Refleksje końcowe. Prawda jest taka, że śmierć rzadko przychodzi nagle. Częściej wkrada się po cichu, oznajmiając swoje przyjście poprzez drobne zmiany. Muzyka, zmiany w ciele, w emocjach, w duszy. Choć te oznaki mogą być bolesne do obserwowania, nie są przekleństwem, są zaproszeniem do kochania głębiej, słuchania łagodniej i doceniania każdego pozostałego dnia. Kiedy zaczniesz rozpoznawać te wzorce, przestaniesz się ich bać. Zobaczysz, że umieranie nie jest przeciwieństwem życia, jest jego częścią. Tak jak świt przechodzi w dzień, a dzień w noc, ludzki duch też wie, kiedy odpocząć. Muzyka. Jeśli opiekujesz się starzejącym się rodzicem, małżonkiem lub przyjacielem, pamiętaj, że twoja spokojna obecność może być największym lekarstwem ze wszystkich. Usiądź przy nich. Pozwól, by twoje dłonie mówiły to, czego słowa nie potrafią. Przebacz, co trzeba przebaczyć. Powiedz, co trzeba powiedzieć. Ostatnie chwile życia nie dotyczą przedłużania czasu, dotyczą wypełnienia tego, co pozostało, znaczeniem. A jeśli sam jesteś w późniejszych latach, nie postrzegaj tych oznak jako czegoś, czego należy się obawiać. Patrz na nie jako na delikatne przypomnienia, by żyć bardziej świadomie teraz, by dziękować, częściej się śmiać i zawierać pokój, póki jeszcze możesz. Ponieważ świadomość nie tworzy strachu, tworzy łaskę. Dziękujemy za dzisiejszy udział. Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dziś nauczyłeś i jak planujesz wykorzystać to w swoim życiu.
Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli spodobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę, polub, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć dobre treści, które Cię informują i inspirują. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.